Cześć, tu vdr, witam Was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj, ponieważ ostatnio robiłem sobie testy grafiki, to dzisiaj postanowiłem zrobić coś zupełnie innego i jest to kwestia, która, która mnie zastanawia od właściwie początku mojej gry w wocie, bo zaczynając grę w ogóle w czołgi, bardzo dużo czytałem na różnych forach właśnie o tej grze. Generalnie zawsze tak podchodzę do tego, że jeżeli w coś zaczynam grać, to szukam maksymalnie dużo informacji, żeby to robić po prostu od początku dobrze. I wszędzie przewijało się tam taka, taka sugestia, żeby zupełnie ignorować umiejętność gaszenia pożaru. Wtedy były tylko trzy umiejętności tak naprawdę. Nie było żarówek innych rzeczy, tylko była naprawa, kamuflaż i gaszenie pożaru. I wszyscy mówili, żeby gaszenie pożaru zostawiać na koniec, bo ten skill jest w ogóle nieprzydatny. I tak naprawdę chciałem sprawdzić, ile w tym jest prawdy i ile tak naprawdę to gaszenie pożaru daje na załogantach. Czy warto się zainteresować tym, tym, tą umiejętnością, to nie jest perk, tą umiejętnością i sobie szkolić w tym kierunku czasem załogę, czy jednak nie jest to warte świeczki i tak naprawdę daje niedużo i nie warto sobie marnować jednego skilla na, na coś takiego, lepiej wybrać coś, coś bardziej użytecznego. No i przeprowadziłem sobie taki test. Dość długo mi zajęło podpalenie dwa razy esetki, ale, ale w końcu się udało. Jedno podpalenie zrobiłem sobie bez żadnych perków na zupełnie czystej załodze, tak jak widzicie teraz to na, na screenie. Natomiast drugie podpalenie było na załodze z wyszkolonym gaszeniem pożaru na sto procent, na wszystkich załogantach sto procent wyszkolenia, wyszkolenia gaszenia pożaru. Oczywiście nie używałem żadnych gaśnic, nic z tych rzeczy. Czołg po trafieniu po prostu sam się palił i wygasał wtedy, kiedy, kiedy sam zgasł. Nie, nie, nie używałem gaśnic ani nic takiego. No i wyniki są dość ciekawe. Wam pozostawię to, jak sobie je zinterpretujecie, czy według Was warto stosować to gaszenie pożaru, czy nie warto. W każdym razie mam nadzieję, że, że przynajmniej dla kilku osób będzie to ciekawa informacja, bo, bo dla mnie jest dość ciekawa. Od dawna, tak jak mówię, chciałem to sprawdzić i w końcu mi się udało tego dokonać. W końcu przysiadłem i to zrobiłem od A do Z. Myślę, myślę, że zrobiłem to na tyle rzetelnie, że można z tego wyciągnąć jakieś wnioski. Oczywiście liczymy tylko damage zadany przez płonący, w momencie, kiedy czołg płonie. Nie liczę tego, tych obrażeń, kiedy, kiedy pocisk uderza w czołg i zabiera mu jakieś tam H P, tylko samo to palenie. Mamy czołg bez gaśnicy najpierw. Zobaczcie, w tym momencie dostał, dostał strzał i mamy dziewięćset dwadzieścia pięć obrażeń, które, które wyparowało z tego czołgu w momencie, kiedy on się palił. To jest dziewięćset dwadzieścia pięć obrażeń z samego tylko pożaru.
A teraz zobaczcie, jak to wygląda na czołgu tym samym, który ma na załogantach zrobione gaszenie pożaru. Czołg dostaje strzał i schodzi mu łącznie sześćset siedemdziesiąt obrażeń. Jeżeli porównamy te dwie liczby dziewięćset dwadzieścia pięć i sześćset siedemdziesiąt, to jest dwadzieścia osiem procent różnicy. Wydaje mi się, że to nie jest dużo, dwadzieścia osiem procent. Oczywiście tutaj też działa R N G, czyli Random Number Generator, no i może to być dwadzieścia osiem, może być trzydzieści procent, dwadzieścia pięć procent, zależy jak nam tam wylosuje oczywiście, ale nie sądzę, aby to było na tyle dużo, żeby sobie głowę tym, tą umiejętnością zawracać, bo musimy ją wyszkolić na wszystkich załogantach, czyli tak jakbyśmy zrobili, zrobili bija, natomiast, natomiast te dwadzieścia kilka czy trzydzieści procent mniejsze obrażenia i tak nam nic tak naprawdę nie dadzą, tak mi się przynajmniej wydaje. Jednak nie można, nie można sobie zdjąć gaśnicy i wozić zestawu naprawczego, naprawczego zamiast gaśnicy. Gaśnica nadal jest potrzebna. Myślę, że gdyby ten, ten skill powodował na przykład pięćdziesięcioprocentowe zmniejszenie, to już można by się nad tym zastanowić, żeby takiego skilla używać zamiast, zamiast gaśnicy i sobie wozić na przykład dwa zestawy naprawcze albo dwie apteczki na, na czołgu. Natomiast w takim przypadku, jeżeli to jest tylko dwadzieścia kilka procent czy trzydzieści procent, to według mnie nie warto czegoś takiego używać. Dobra, tyle w tym odcinku. Być może pojawią się jeszcze jakieś inne testy, jeżeli coś przyjdzie mi do głowy, albo wy macie może jakieś pomysły, co można potestować, to yy, spróbuję coś tam, coś tam pokombinować i zobaczyć, jak to działa. Może na przykład kamuflaż sprawdzimy, jak działa kamuflaż, czołg, z jakiej odległości będzie wyspotowany czołg z kamuflażem i bez kamuflażu. Zobaczymy. Piszcie w komentarzach w każdym razie, jeżeli macie jakieś pomysły i coś z tego sobie później wybierzemy. Dobra, tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Cześć.